Drodzy widzowie, początek roku to czas podsumowań. To właśnie w minionym roku powstała nasza telewizja. Pierwszym wydarzeniem, które dla Państwa zrelacjonowaliśmy, był turniej tenisa stołowego, który odbył się 21 kwietnia. Od tamtego czasu poruszyliśmy wiele tematów sportowych,
Ale w każdym razie tak jak derby mają to do siebie dużo walki, dużo zaangażowania.
kulturalnych,
Bardzo dobry. Ja uważam, że co roku jest lepiej.
oświatowych
Decydować o tym, czy posłać swoje sześcioletnie dziecko do szkoły, czy też pozostawić je jeszcze w przedszkolu.
i społecznych.
Osoba, która wie, że jest potencjalnie zdrową osobą, może się zarejestrować. Wiadomo, że wszystkie choroby związane z chorobami układu krwionośnego dyskwalifikują takie osoby, ale to
Zrealizowaliśmy pierwszą w historii Siewierza transmisję na żywo z meczu Przemszy Siewierz z Wawelem Wirek.
Prowadzona transmisja na żywo w internecie będzie obejrzeć można spotkania, to dzięki lokalnej telewizji iTVSiewierz.
W naszych wywiadach rozmawialiśmy z ludźmi polityki,
Odwiedziłabym wszystkie szkoły w kraju. Oczywiście jest to niemożliwe.
kultury
Miałam 11 lat, jak zaczęłam lekcje prywatne gry na pianinie.
i rozrywki.
A zawsze chciałem być Michaelem, wejść na scenę, pełno ludzi, taki zrobić szał.
10 października zrealizowaliśmy pierwszy materiał spoza terenu gminy Siewierz, który zapoczątkował przygotowania do powstania regionalnej telewizji itvregion.
Boisku pełnowymiarowym, nowoczesnym. Bierzemy udział w wielu projektach.
Przeżyliśmy również z Wami koniec świata. Czyli już pojutrze będzie koniec świata.
Na pewno nie wierzę, bo
Bardzo ważne jest dla nas również Państwa zdanie na poruszany temat, bo to dla Was tworzymy tą telewizję. Katarzyna Całka, iTVSiewierz.